Nie wiem, czy Państwo mieli okazję poczytać i Państwa w studio zachęcam i naszych słuchaczy także. Polska równiejsza to jest o zmniejszającej się biedzie i spadającej liczbie wykluczonych w Polsce i o tym, że OECD uważa, że nasze podatki dyskryminują ludzi ubogich i tych w trudnej sytuacji życiowej. A zanim przejdziemy do szczegółów raportu, czy do tych opracowań, o których gazeta dzisiaj pisze, to Państwa zdaniem w ogóle system podatkowy w Polsce, albo może nie tylko w Polsce, należy rozpatrywać, uwzględniając taką kategorię jak jakiegoś rodzaju sprawiedliwość społeczna, tak czy nie? Czy to w ogóle są rzeczy, których tutaj nie należy łączyć? Pani prezes Adamska.
Wydaje mi się, że bezwzględnie trzeba łączyć to z tym zagadnieniem, ponieważ tego się nie uniknie. I wydaje mi się, że to pytanie, które pan postawił, w jakiś sposób łączy się z problematyką, która na świecie ostatnio jest bardzo szeroko dyskutowana. Do nas fala tej dyskusji jeszcze tak do końca nie doszła, a myślę o fali wywołanej książką z grudnia ubiegłego roku Thomasa Piketty pod tytułem Kapitał XXI wieku. I tam to zagadnienie, które pan podniósł, jest fundamentalnym i czołowym zagadnieniem, głównym zagadnieniem tej książki, która liczy kilkaset stron i która przez większość ludzi zapewne nie jest przeczytana.
Ona jest głównym zagadnieniem tej książki.
Natomiast myśl wyrażona w tym opracowaniu jest absolutnie tematem bardzo szerokich dyskusji ekonomicznych w związku z takim podstawowym założeniem tej grubej, opasłej książki, że zyski właścicieli kapitału rosną przeciętnie, statystycznie, szybciej niż rośnie globalny światowy PKB. I to oznacza też statystycznie, różnie to się rozkłada w różnych krajach, że dysproporcje pomiędzy bogatymi i biednymi zwiększają się i to z pewnością nie jest dobre zjawisko, niezależnie od tego, czy ktoś, to jest moja opinia, <laughs> ma liberalne czy nieliberalne poglądy na gospodarkę. I z punktu widzenia systemu podatkowego on jest narzędziem, które może przez autora książki uznawane jest za skuteczne narzędzie przeciwdziałania temu zjawisku, aczkolwiek może to być i jest traktowane jako trochę demagogiczne, nadmiernie lewicowe i być może odzwierciedlające przywiązywanie nadmiernej wagi do tego narzędzia.
Ale
Ale uważam, że problem jest.
no jest wiele wątków podniesionych od razu.
Jest też inna teoria, która mówi, że właśnie podatki nie powinny mieć celów socjalnych.
Panie Czarku. Naukowo. Ryszard Petru.
Socjalne cele powinny zabezpieczać <clears throat> innego rodzaju polityki, tak?
Polityki.
A podatki mają służyć temu, aby były równe warunki gry i dwa, żeby były dochody do budżetu. W związku z tym Nie zawsze istnieje możliwość osiągnięcia kilku celów jednocześnie za pomocą jednego instrumentu, jakim jest podatek od osób fizycznych. Zauważmy też, że w Polsce przyjęliśmy zasadę, że głównie dochodem do budżetu jest z podatku VAT, czyli z podatku pośredniego, który wszyscy płacimy w sposób bardzo sprawiedliwy i więcej kupujemy, tym więcej płacimy, prawda? W związku z tym te podatki od osób fizycznych i od przedsiębiorstw mają znacznie mniejszą rolę. I trzecia rzecz, chciałem zwrócić uwagę, że w Polsce de facto, już kilka razy mówiłem, mamy 4 systemy podatkowe. Na etacie, na tak zwanych umowach tymczasowych, działalność gospodarczą i KRUS. W związku z tym pytanie, jeżeli mówimy o systemie podatkowym, pytanie, o którym my mówimy, tak, czy mówimy o średniej, która de facto o niczym nie mówi?
To o czym, tak?
W związku z tym byłem bardzo ostrożny tego typu wnioskami i jeszcze raz podkreślam, w moim przekonaniu polityka, system podatkowy nie powinien mieć zbyt wiele celów, bo w związku z tym wtedy mamy patchwork.
To znaczy, to
Mamy patchwork, czyli szukamy, jak zmieniać podatki tak, żeby na przykład biedni mieli lepiej, a bogaci mieli trudniej, a efekty są często odwrotne, no bo jak wiemy, osoby bogatsze mają więcej możliwości optymalizacji podatkowej, że tak powiem, niż osoby biedniejsze.
oczywiście przypominam.